W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany informator rekrutacyjny Oświeć się na U M K, a w nim znalazłam informację na temat kierunku kogniwistyka. Zapraszam do prezentacji. Zacznijmy od opisu samego kierunku. Kogniwistyka to kierunek przygotowujący studentów do dynamicznego rynku pracy, gdzie kluczowe są elastyczność, gotowość do nauki i szybka adaptacja do nowych wyzwań. Kogniwistyka jest multidyscyplinarna, umożliwiająca zgłębianie zarówno teoretycznych aspektów procesów poznawczych, jak i praktycznych umiejętności w obszarach nauk medycznych, informatyki czy też analizy danych. Więc jeśli są Państwo zainteresowani wyborem tego kierunku, warto przyjrzeć się warunkom rekrutacji. Należy przedłożyć wynik egzaminu maturalnego z dwóch wymaganych przedmiotów, a do nich należą język polski, część pisemna, a drugi wymagany przedmiot jest do wyboru z listy, już podaję. Biologia, chemia, fizyka, fizyka i astronomia, matematyka albo informatyka lub też filozofia. E, tutaj przelicznik jest tylko i wyłącznie dla przedmiotu, nie ma przeliczniku dla poziomu. E, warto również pamiętać, że jeśli Państwo będą zdawać egzamin maturalny więcej niż z jednego z przedmiotów wymaganych w punkcie drugim, to będzie brany pod uw-, pod uwagę wynik ten wyższy po przemnożeniu i po podstawieniu do wzoru rekrutacyjnego. Teraz przejdźmy do zakresu kształcenia. Kierunek jest multidyscyplinarny, oznacza to, że kierunek łączy teorię procesów poznawczych z praktyką nauk medycznych, informatyki i analizy danych. Odbywają się tu liczne zajęcia praktyczne. Studenci na nich zdobywają umiejętności z grafiki komputerowej, projektowania interfejsów programowych, programowania oraz nauk medycznych, takich jak diagnozowanie komputerowe, zaburzeń mowy i widzenia. E, pro-, tutaj również się odbywa profilowanie według modułów. E, takie moduły są jak społeczno-humanistyczny, H R, P R, doradztwo personalne, również jest biomedyczny, analiza danych, badań empirycznych czy też diagnostyka oraz matematyczno-informatyczny. Obejmuje programowanie, projektowanie środowisk wirtualnych.
Jakie są perspektywy zawodowe dla absolwentów kogniwistyki? Już podaję. Można być zatrudnionym jako analityk Big Data i Data Mining, również jako programista i doradca do spraw V R-u, analityk w instytucjach medycznych, w administracji publicznych. Również można być zatrudnionym w nowych zawodach. Możliwość pracy w nowo powstających zawodach, na przykład Cool Hunter czy analityk trendów. Również można być zatrudnionym na stanowisku specjalista od komunikacji człowiek-komputer, to zastosowanie w obszarze interfejsów mózg-komputer oraz w instytucjach H R czy też P R oraz jako samodzielny kreator projektów naukowo-gospodarczych, które łączą biznes i naukę. I na koniec jeszcze pytanie, dlaczego warto studiować kogniwistykę? Już przekazuję, dlaczego warto, ze względu na przyjazne środowisko. Praca w niewielkich grupach, bezpośredni kontakt z naukowcami zaangażowanymi w badania kognywistyczne. Również warto ze względu na uznany ośrodek kognywistyczny. U M K jest uznawany ośrodkiem kogniwistyki w Polsce, współpraca z innymi renomowanymi instytucjami kognywistycznymi na świecie. Również warto ze względu na zaawansowane laboratoria. Studenci mają dostęp do nowoczesnych laboratoriów neurokognitywnych, korzystając z różnej aparatury, na przykład E E G, eye tracker czy też neurofeedback. Również warto ze względu na profilowanie według modułów, o których wcześniej mówiłam, możliwość wyboru społeczno-humanistycznego, biomedycznego lub też matematyczno-informatycznego. I jeśli jeszcze Państwo nie odwiedzili naszego miasteczka uniwersyteckiego, ja zapraszam do takich odwiedzin i bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.